Siema wszystkim. Z tej strony Mateusz. Ciśniemy Lola. Morda to przeciwko Teemo wrednemu małemu skubańcowi. Nie zabiłem żadnego minionka. Pięknie.
Desolation is coming.
Teraz jest być albo nie być. Jeśli wygramy, Silver 1 stoi przed nami otworem. Jeśli przegramy, to z powrotem wracamy do Silvera dwójki i czekamy na nasze promo. Także walka jest. Ała. Mi tam sadzisz połka. Mały wredny team carzu. Jajcarzu. Co mnie bijesz? Odejdź ode mnie, potworze. Dobrze. Dostał hita od tureta.
First blood.
Dobrze poszło. Kurde, człowieku, uspokój się.
An enemy has been slain.
Myślisz, że zabijesz mnie tą trucizną? Kurde, było blisko.
An enemy has been slain.
Ale nie ma tak łatwo. Pewnie się stał tu gdzieś niewidzialny. Tak coś czuję.
Misery loves
Aczkolwiek nigdy nie wiadomo, te małe wredne teama. Nie wiadomo, co mi tam chodzi po głowie. No, gdzieś tam się czaił. Menda taka.
You only need to click once.
Dawaj go. Będzie łatwy kill. Chyba flasha zużył. Ale nie jestem pewien. Dobra, już za późno. Uczę. Głupi turet.
For great torment.
No i jak mogłem go nie zdobić? Dobra, dobra, wycofaj się. Nie wiadomo, gdzie jest mały Teemo, może się wycofał. Jebany mały skurwiel.
Desolation is coming.
An enemy has been slain.
Dobra, teraz już na pewno się wycofujemy, bo Teemo jest wredny. Pewnie znowu gdzieś tam skitrał. <clears throat>
An enemy has been slain.
Ale tam widzę, że mój team sobie jakoś radzi. Całkiem sympatycznie. Idziemy w buty, bo to jest wredne. Albo nie. Pójdziemy w pała. I pójdziemy... No w sumie w nic więcej. Albo nie. Dobra, pała może być. Nie ma za bardzo co kupować. Teemo nas trochę przypiął do muru.
Dalej tu siedzi. Mały, wredny. Bot tam ciora. Dżungla też ma killa. Widzę, że Xerath też.
If I must.
Ładnie połkuje. Pyk. Też już na pewno wycofał. Mały menda.
How delightfully
Sadzimy sobie warda. Niech się rozbije.
You only need to
Fala o tureta i Teemo niech to będzie jak najmniej. Już jesteśmy do przodu z farmą. Niewiele. No, w sumie to nic nie zmienia.
Misery loves.
Bać go minionki. Co prawda dla mnie to i tak było niekorzystne, bo... Jaki wredny. O kurwa. Bardzo o kurwa. Gdzie flaszek? No W, odpalaj!
You have been slain.
Chociaż tyle.
An enemy.
Wredny mały Teemo jeszcze ze wsparciem.
An enemy has been slain.
Buty jak nic. My w podwójne buty.
So,
Złapać tą będę.
summoner.
Dwóch na jednego się bawisz, mały mędziarzu.
For great torment.
Dobrze.
We shall.
Dobrze. Co on ma?
If I must.
Killing spree.
Jeśli się Teemo nie cofnie, no to można byłoby go zgankować. Ale chyba nie jestem taki tyle głupi, bo że znowu się tam skitrał.
Misery loves Company.
Dobra. Miejmy nadzieję, że się wycofał. Także push. A nawet jeśli gdzieś tu stoi, no to i tak mi nic nie zrobi.
Rampage.
Jebany menda.
You only need to think twice, fool.
Do widzenia. I nie wkurzaj więcej ludzi.
Shut down.
Chyba nie zna mnie.
Down.
Uuu, shutdowny oddajemy.
Desolation is
Dobra, Teemo, mały odwrót. I ciśniemy. Co ty chcesz? Ja chcę jeszcze plate'a. I się wycofuję do bazy.
great torment.
Będzie na mnie szedł Alin.
Enemy has been slain.
Pięknie. Dobra. Czy przeżyję? Chociaż mogłem się wycofać. Zautowałem. A kurwa.
Shut down.
Szkoda. Za mało, za mało tego dobrego życia. Ale dobrze, śmiesznie było. Szkoda, że golda, setkę mi brakuje. Zawsze, zawsze mi to dolega. Zawsze jestem w bazie, jak brakuje mi troszkę golda.
We shall see.
I tak był niepotrzebny, no nie wiem, co to jeszcze mogłem odpalić. No W, ale to był tylko on, go chwyciłem, no to mnie podreperowało, ale nie wiem. Użył Ignite'a, chyba na mnie mogłem sobie spojrzeć, bo... Ale wydaje mi się, że tak, Ignite'a, bo jakie inne podpalenie, no chyba, że z potionka. Dobra. Jeszcze mnie hitało. No więc w sumie, no szkoda, szkoda.
You only need to think fool. Misery loves.
Nie, ja nie wybuchaj tak szybko. Co za mała menda.
Great torment.
No dobrze, już wypalił się z potionków.
Aż się za wolno to wszystko. Szybka ta menda. Dobra, już nie ma potionków. Ja też, co prawda. Ale poczekajmy sobie pod tureta. Nie ma za bardzo innej opcji. Bardzo chcę plate'a, więc pewnie będzie w to uderzał. Pięknie. Mogłem iść Alin w sumie. Próbować. Chyba odszedł na tyle daleko, że nie zrobił plate'a. Kurczę.
Rampage.
Nie wyszło. Dobra, pewnie się niewidzialny zrobił.
Your team has destroyed a turret.
Paździoszek. Paździocholo. Do widzenia. Baw się dobrze.
Unstoppable. You have slain an enemy.
Głupi Teemo. Tak czułem, że tu się czai.
An enemy has been slain.
Tym bardziej musiał szybciej się wyjść z ukrycia.
Has been slain.
Mały wredny Teemo. Jakoż iż gdyż no moje W go tam hitało, mimo niewidzialności. I pięknie, prawidłowo. No, poczekajmy sobie jeszcze tutaj i ciśniemy znowu. Pięknie. Nawet gdyby był niewidzialny i tak moje metale i tak by go tam ciumkały. Pokusimy się o tureta? Pokusimy.
Your team has destroyed a turret.
Pięknie. Teraz by się wypadało wycofać, ale jestem zbyt chciwy i niepoważny, by to zrobić. Kurwa mać. Chyba będzie flaszek potrzebny. Bo czarno to widzę. Tam Menda też pewnie szykuje się na flasza. Do dupy, mogłem go jeszcze przetrzymać.
Turret plating will fall soon.
Dużo golda, niepotrzebnie.
An enemy has been slain.
Niepotrzebna strata. Dobra, plate'ów już nie zdobędzie, teraz znikną. Także ogólnie sukces, pomimo no tej śmierci takiej z dupy, ale nic się nie stało, nikt nic nie widział. O kurczę, tu bot w chuj ciśnie. Nocturne aż do nich pędzi. U, dzieje się.
An enemy has been slain.
Nice. O! Nieco kiepsko.
For great.
Nie wiadomo, gdzie jest Teemo.
Down.
O, już wiadomo. Kurczę, shutdownów nie oddawajcie, to zawsze jest niebezpieczne.
Ally has been slain.
I groźne w skutkach.
Shut down.
No i shutdown za shutdownem. No bywa i tak.
Rampage. Double kill.
Uuu, ale ten zaś ich tam ciora. Nieźle. O, jeszcze tego zajebie. Jaki menda paździoch.
You only need to click once.
Triple kill.
Pięknie.
Fool.
Shut down.
Nie dam sobie tam. O, ktoś tu się przyczaił. Kto tu już jest?
To shred.
Trash. Chyba nie ma wsparcia. Aczkolwiek ktoś go tam wie, lepiej się wycofać. No właśnie. Wolałbym się nie bawić tak daleko. No, tym bardziej, że zaraz się tu wszyscy zaczną pojawiać. Puszczamy ten grajdołek.
So be it.
Jest tu coś do ugrania. Tak najwyżej padnięcie śmiercią, jak przyjdą tu wszyscy.
We shall see.
Tu małego warda zasadzimy. No, dajesz warda.
If I must.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
O, szkoda.
An enemy has been slain.
For great torment.
Shut down. Enemy has been slain.
Turet, zostaw mnie. No, Turet, co ty robisz?
An ally has been slain.
Kurczę, może tam iść do nich lepiej.
Desolate.
An enemy has been slain.
Albo może jednak nie trzeba.
Double kill.
Dobra, nie trzeba było. Radzą se chopki.
Your turret has been destroyed.
Living.
Your team has destroyed a turret.
No, gdzie uciekasz? Wracaj do mnie. Szkoda. Miałby przesrane, gdyby tego nie zrobił.
You only need to click once, fool.
Misery loves.
No, aż się za szybko aktywował.
An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain. Killing spree.
No turety mnie kochają. Dobra, dawać na smoka. Pięknie, to lubię. Tylko jeszcze przydałoby się trochę tego golda wydać na itemsy. Ale póki mamy smoka i tu full team, to jedźmy z koksem.
Enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain. Rampage.
Smoku, hitnij go, to go spowolnisz. Ała, zeżarł mnie. Po co to było? Ach, dawaj go. Nie wiem, czy ten kurde jebany wszystkie miny zahaczam.
An ally has been slain.
Pięknie.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Dobra, ja spadam.
Dużo golda, trzeba to podwydawać. Pięknie, bardzo fajnie. Dobry team. I co? Tu idziemy na topa. Cisnąć go dalej. Ale w sumie dobrze, że tam nie poszedł Alin.
Desolation.
To zobaczmy, czy jakaś wredny teamu się nie czai gdzieś. Odwiedźmy ziomka. Kuźwa mać, no.
Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
Nie walczcie tam. Albo walczcie. Rób to, co chce ta. Dobrze wam idzie.
Dominating.
Nawet bardzo.
An enemy has been slain.
Nie słuchajcie mnie.
Your team has destroyed a turret.
Ja tam tylko dalej sobie topa cisnę.
An enemy has been slain.
Nie zwracajcie na mnie uwagi. Zresztą za bardzo nie ma kto zwracać uwagi, jak wszyscy martwi. No co ja mogę? A się masz Nocturne. Kurczę, zajebał mi szybko tego.
Ace.
Dobra.
Only need to click once, fool.
Your team
Damy radę tego tureta szybko? Jeszcze ogarnąć?
has destroyed a turret.
I może nawet inhibitorka? Taki będę chciwy? Tak. Chyba trochę za chciwy. Jeszcze jeden. Kurwa jebany Fear. Oh. Jebany Fear. Dobra, momencie już. <clears throat> I tak mogłem to chyba lepiej rozegrać.
Ally has been slain.
Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? <clears throat> Co tam za smok? Taki co, popiodółkowy, ale niech będzie.
For great torment.
Idę po smoka. Mamy teraz pancerzyk, który daje nam jeszcze movement speeda. Pas, no i w ogóle zajebiście jest. Całkiem, całkiem sympatycznie. No team to tam już w ogóle nie wspomnę, jakieś kurde same koksy.
Misery loves company.
Killing spree.
So be it.
Double kill.
Mały wardzik, ale chyba nie jest jakoś specjalnie potrzebny. No ja myślę, że chyba teraz to zakończymy. I panie, panowie, będzie Silver 1. Poprzedni meczek, no było dobrze. Grałem ja z kolei wrednym małym teamem przeciwko Kaylee. I dobrze szło, ale się potem spierdoliło. No życie. Zawsze musi dobrze iść, a potem się musi spierdolić. Czasem no też źle idzie od początku. Ale to już lepiej o tym nie mówić. Także będzie zaraz. Samobójcza żaba. Żegnaj. Baron. Tak, powinniśmy iść na barona jeszcze. Ale niestety nie poszliśmy. Każdy dobrze grał. Lee mnie tam wspierał. Dobry ziomek Lee. Lee to zawsze są dobre ziomki. O, co to się dzieje? Silver 1. Jest ta moc. Poczuj tę moc. Ładnie. Obrażenia, czy dali radę mnie doścignąć? No prawie, prawie mi się udało. Oxera tutaj tam jechał z Kassadinem równo. Już nie wspominam nic o bocie. Warunki standardowe, zajebiste. Chyba było przycisnąć, aby dostać Silvera jedynkę. Po prostu moc. Chyba było. No, także dzięki wielkie za oglądanie. Ciśniemy już praktycznie gold w zasięgu ręki. Dzięki i na razie.